Cześć, w dzisiejszym filmie przedstawię Wam, jak ociepliłem ścianę w garażu wewnętrzną między garażem a domem oraz sufit. Ocieplałem z racji tego, że mamy garaż w bryle budynku i mamy dach z poddaszem użytkowym, a nad garażem mamy na poddaszu sypialnię. W tym filmie pokażę Wam, jak to wykonaliśmy i jakie ponieśliśmy koszty.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless.
Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Tak to wygląda już skończone. Mamy zaciągniętą siatkę klejem dwa razy. Tutaj jak widać taki jest inny jakby odcień. Po prostu używaliśmy innego kleju do siatki, innego producenta, także myślę, że to przez to. Zrobiłem to na tym etapie, dlatego że będą nam montować bramę garażową i też żeby wiadomo, było to wygodnie zrobić, to lepiej to zrobić jeszcze przed montażem. Tak prezentuje się sufit. Styropian mamy grubości 5 cm na ścianie i na suficie. Tutaj jak widać jeszcze jest zostawiony otwór na wentylację. Jeżeli chodzi o metraż, to metraż ściany wyniósł 15,4 metra kwadratowego, a sufitu 19,14 metra kwadratowego. Czyli razem daje nam 34,5 w przybliżeniu metra kwadratowego. Dobrze, może przejdźmy do kosztów. Jeżeli chodzi o koszty, to tak, materiał styropian elewacyjny EPS 70 fasada. Taki kupowałem, taki był na składzie, także tutaj nie zwracałem jakiejś szczególnej uwagi, co to za styropian, tak? Chodziło mi głównie, żeby był wiadomo elewacyjny. Grubość 5 cm, zakupiłem 6 paczek, czyli 36 metrów kwadratowych i zapłaciłem 559 zł 80 groszy. Następnie klej do styropianu Ceresit ZS. To jest klej do klejenia styropianu. Styropian kleiliśmy na placki. 25 kg worek, 8 worków, w sumie 239 zł 12 groszy. Kołki do styropianu na sufit. Mamy strop Teriva, także nawet się całkiem fajnie wierciło pod te kołki. Długość kołków 7 cm, firma Klimas, zakupiłem to na Allegro, jakieś chyba było w paczce 200 sztuk. 34 zł zapłaciłem za to. Następnie frez do styropianu o głębokości 2 cm, 12,50 zapłaciłem. Zaślepki styropianowe, krążki grubości 1,5 cm, 100 sztuk, W opakowaniu było, także zakupiłem jedno opakowanie, 10 zł 35 groszy zapłaciłem za te zaślepki. Siatka do styropianu, 1,10 m na 50 metrów. Kupiłem całą rolkę, to się przyda na elewację, także tutaj już nie rozdrabniałem się na metry, także zapłaciłem za taką rolkę siatki 261 zł 80 groszy. Cała rolka ma 55 metrów kwadratowych. Następnie klej do siatki Ceresit ZU, klej do zatapiania siatki, 3 worki po 36 zł za worek. W sumie zapłaciłem za ten klej 108 zł. Jeżeli chodzi o narzędzia, to narzędzia mieliśmy swoje. Tutaj tata trochę mi pomagał też i użyczył narzędzi, także nic nie kupowałem. Aha, jeszcze dodam, że zakupiłem narożniki na drzwi, 3 sztuki, 2,5 metrowe, po 12 zł za sztukę, wyszło mi 36 zł za 3 sztuki. I za to wszystko, czyli za cały materiał na ten metraż, na ocieplenie ściany i sufitu, przypomnę, 34,5 metra kwadratowego, wyszło mi za materiał 1261 zł i 57 groszy. Dobrze, to już na tyle w tym filmie. Żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się film podobał. Śledźcie nas na bieżąco. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!